Agencja Informacyjna Pracodawców RP, rzut oka na dzisiejszą prasę, a w niej sporo dziś na temat wczorajszej akcji CBA na giełdzie papierów wartościowych. CBA wchodzi na giełdę, pisze dziennik Gazeta Prawna. Tamborski na przejażdżce z CBA, to z kolei Puls Biznesu. Sporo też komentarzy na temat tej akcji, a komentatorzy podchodzą do niej raczej krytycznie i trudno się w zasadzie dziwić, ponieważ no, wiele kontrowersji wokół tej sprawy jest. Śledztwo to nie teatr, a giełda to nie scena, pisze Marek Domagalski w Rzeczpospolitej. Z kolei w Gazecie Wyborczej na stronie drugiej również komentarz, który dotyczy tej sprawy. CBA weszło w butach na giełdę, pisze Tomasz Prusek. Gdy prezes Giełdy Papierów Wartościowych w środku sesji musi wyjść w towarzystwie agentów zwalczających korupcję, to informacja o tym musi iść w świat z lotem błyskawicy i wiadomo, że może narobić sporo szkody. To Gazeta Wyborcza. A co jeszcze w dzisiejszej prasie? W Rzeczpospolitej na pierwszej stronie o EcoEnergy Summit w Rzeszowie. Jednym z panelistów na tej konferencji jest prezydent pracodawców RP Andrzej Malinowski. Na pierwszej stronie w Rzeczpospolitej również materiał podatkami w korporacje. Tylko mali przedsiębiorcy mogą liczyć na przychylność większości polityków. Duże firmy już nie, a więc troszeczkę przedwyborczo. Ciąg dalszy tego materiału na stronach ekonomicznych gazety i tam dziennikarze wyliczają, że politycy mają dla biznesu raczej skromną ofertę. W materiale tym opinia eksperta pracodawców RP Łukasza Kozłowskiego. Z kolei w dzienniku Gazecie Prawnej wyciągnę sobie materiał o tym, że przedsiębiorcy siedzą na pieniądzach, bo okazuje się, że firmy zgromadziły 233 miliardy złotych. Tak dużych depozytów dotąd jeszcze nie miały. I również troszeczkę przedwyborczo. ZUS po wyborach dostanie więcej ze składki. Jak partie planują poradzić sobie z problemami ZUS-u, o tym w dzienniku Gazecie Prawnej. A co na bieżąco, zachęcamy do śledzenia profili pracodawców RP na Facebooku, a także na Twitterze.